Proszę Państwa, ja już w tym momencie chciałabym Państwa zaprosić. Teraz będziemy mieć zgłoszone zgromadzenie w środę. W środę o godzinie 18 w tym samym miejscu i to też nie będzie spontaniczne, to również będzie zgłoszone zgromadzenie i będziemy mówić o tym, o czym byśmy nie wiedzieli, gdyby nie wolne media. W związku z czym dowiecie się Państwo o szeregu rzeczach, których absolutnie w telewizji państwowej byście Państwo nie zobaczyli, nie usłyszeli i bylibyśmy w błogiej niewiedzy i żyli w kraju mlekiem i miodem płynącym. W związku z czym zapraszam serdecznie w środę. Wszystkie informacje, ewentualne modyfikacje pojawiają się na stronie Wolny Słupsk, Miasto Wolny Słupsk, on jest na Facebooku, więc jeżeli ktoś jeszcze nie ma zalajkowanej tej strony, to wyciągamy komóreczki i klikamy Miasto Wolny Słupsk. Lubię to, przepraszam, Wolne Miasto Słupsk, tak. Ufam.